Zostańcie tu i czuwajcie. Ja odejdę tam i będę się modlił. Piotrze, Jakubie i Janie, chodźcie ze mną. Zostańcie tu i czuwajcie ze mną. Ojcze mój, jeśli to być może, niechaj odejdzie ten kielich ode mnie. Wszakże nie jako ja chcę, ale jako Ty.
Co to za ludzie idą naprzeciwko nam?
Jak mówiłem wam, ten, który mnie zdradzi, nadchodzi.
Uwaga, zbliżamy się.
Jak my odróżnimy Nazarejczyka od jego uczniów, żebyśmy kogoś innego zamiast niego nie wzięli?
Dam wam znak. Ja pójdę na przedzie. Kogo pocałuję, ten to jest. Chwytajcie go, a prowadźcie ostrożnie.
Patrzcie, patrzcie! Judasz na czele tej zgrai.
Bądź pochwalony, mistrzu.
Przyjacielu, po coś przyszedł? Judaszu, pocałunkiem zdradzasz Syna Człowieczego. Kogo szukacie?
Jezusa Nazareńskiego!
Jam jest.
Biada nam! Co się dzieje?
Jedno jego słowo powaliło ich na ziemię.
Nie bójcie się. Powstańcie.
Panie, pozwól im, aby nigdy nie powstali.
Kogo szukacie?
Jezusa Nazareńskiego!
Powiedziałem wam, że to ja jestem. Jeżeli tedy mnie szukacie, pozwólcie tym odejść.
Brać go!
Bronić pana! Nie damy mistrza!
Czy mam mieczem walczyć?
A gwałtu moje!
Zatrzymajcie!
Zranił mnie!
Dosyć! Dosyć! Malchusie, już jesteś zdrowy. A ty, Piotrze, schowaj miecz swój. Wszyscy bowiem, którzy mieczem wojują, od miecza także poginą. Czyż nie mam pić kielicha, który da mi Ojciec? Czyż mniemasz, że nie mógłbym prosić Ojca mego, a wnet wystawiłby mi więcej niż 12 hufców anielskich, aby mnie broniły? Jakoż się tedy pisma wypełnią?
Nie stać jak gapla! Brać Nazarejczyka!
Wyszliście z mieczami i kijami, jak na złoczyńcę. Codziennie wśród was przebywałem, nauczając w świątyni, a nie pojmaliście mnie. Ale niech się spełnią pisma. To wasza godzina i panowanie ciemności.
Zwiążcie go dobrze, żeby nam nie uciekł. Z naszych rąk już się nie wyrwie. Teraz odpowiesz za wszystko, coś uczynił. Dziękuję ci, Iskarioto. Mądrześ to wszystko zorganizował.
Dałem słowo i dotrzymałem.
Nigdy ci tego nie zapomnimy.
Ale patrzcie, jak uciekają jego uczniowie.
Oto takich uczniów sobie wychowałeś. Wszyscy cię opuścili i uciekli. Tacy są twoi wyznawcy, niedoszły proroku.
Zgromadzeni byli, fałszywe świadki dali i fałszywe świadki dali, by mnie na śmierć opętali, by mnie na śmierć opętali, srodze osądzali, srodze osądzali.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Ten Ojcu, modlą się Ojcu, bo ten kielich wielką boleść uczynił w sercu. Bo ten kielich wielką boleść uczynił w sercu. Ach Jezusie mój, drogi skarbie mój, od byłem zbawiony, ach Jezusie mój, od byłem zbawiony, ach Jezusie mój. Smutku niemało duszę i ciało, smutku niemało, duszę i ciało, tam że krwawymi kroplami spłynąć musiało.
Jakże się cieszę, że mogłem dożyć tej chwili, by ujrzeć jego hańbę!
A taki zdawał się mocny.
I twarde serca!
Ale wiecie, lękałem się trochę, czy dzisiejsza wyprawa powiedzie się. Tyle mówiono o jego cudach! To wszystko robił mocą Belzebuba. Ale takie sztuczki pomagają tylko do czasu. Najlepszy dowód?
A nie, najlepszy dowód! Gdyby nie udało się go ująć, byłoby to prawdziwe nieszczęście.
Wyrok wydany między zachodem a wschodem słońca jest nieważny. Tak mówi prawo.
W razie potrzeby prawo można obejść.
Wy, faryzeusze, trochę za dużo namnożyliście tych praw.
A wy to byście wszystkie obchodzili, jak nieczyści poganie.
Co?
Jak ty śmiesz tak do nas mówić, żebraku?
Nie pokażę się, jak byli kosztem świątyni!
Cicho! Cicho!
Nie pora na porachunki! Nie możemy się teraz kłócić, że mamy wspólnego wroga! Nazarejczyka! Jego pierwsze musimy unieszkodliwić!
Mnie się jednak wydaje, że tu dzieje się coś dziwnego. Tajemniczego. Tak jakbyśmy podnieśli ręce przeciw świętemu, może obiecanemu Mesjaszowi.
Samuelu! Ale ty masz przywidzenia! Nie zapominaj, że tylko dzięki mnie jesteś w Radzie. Nie próbuj uczyć nas osiwiałych w służbie Przedwiecznego.
Chodźcie, zobaczymy, co z Nazarejczykiem.
No właśnie, co z Nazarejczykiem!
Dobrze, że zabraliście się za to ognisko. Wcale nie najcieplejsza to noc. Jeśli przyjdzie stać do rana, zamarzniemy na kość.
Psia służba taka warta. I to jeszcze w nocy.
A to mi żołnierze, powinniście brać na wartę ze sobą pierzyny.
O, Jan, syn Zebedeusza tu się znalazł.
Dobrze, że trafiłem na znajomych. Chciałem się dostać na dziedziniec.
Chodź, chodź, to znajomy na dworze arcykapłana.
Ale nie jestem sam. Mam tu znajomego z rodzinnych stron. Puśćcie jego.
Czy mi się zdaje, żeś ty bywał z Jezusem z Nazaretu? Tak, widziałam cię przy nim kiedyś.
Nie, niewiasto, nie wiesz, co mówisz. Nie znam go nawet.
Widzicie? To jeden z uczniów Nazarejczyka.
Rzeczywiście był przy nim. Albo ktoś bardzo do niego podobny.
Ale ludzie, co wy ode mnie chcecie? Ja go nie znam. Nic z nim wspólnego nie mam. Nie znam go.
Uspokoić się tam! Sławetna rada wchodzi. Kończy to! Ileż można znosić ta olejki? Kończy porozumienia!
Czcigodni członkowie Sanhedrynu, wezwałem was tu dziś we wszystkim wiadomej sprawie Jezusa z Nazaretu. Znamy go wszyscy aż nadto dobrze. Osoba jego od pewnego czasu stała się dla nas wszystkich ciężarem, postrachem, wyrzutem sumienia. Otoczony gromadą rybaków galilejskich, chodził od miasta do miasta, od dalekiej Galilei aż tu, do świętego miasta. Głosił jakąś nową naukę, odwodził lud od świątyni, od ofiar, od was, od nauczycieli prawa. Mówiono, że czynił cuda, karmił, leczył, wskrzeszał, w co my wcale nie wierzymy. A głupi motłoch szedł za nim. Tak dalej być nie mogło. Dokąd on by go zaprowadził, my dobrze wiemy. Do buntu! Do powstania przeciwko Rzymianom! A wtedy zabraliby nam naszą świątynię, nasz samorząd, nasze majątki, godności!
To by się nawet przydało.
Ciszej, nie przeszkadzaj!
I was, stróżów prawa, nie uszanował. Ośmieszał wobec ludu, nazywał obłudnikami.
Grobami popielanymi pełnymi plugastwa!
Rodzajem jaszczurczym!
Dostało się i wam, Saduceusze!
Cicho, Achim! To posiedzenie rady, a nie rynek!
Ale oni cieszą się z naszego poniżenia.
Odpłacamy się pięknym za nadobne.
Odłożyć stare baśnie na bok. Sprawa Nazarejczyka to nasza wspólna sprawa. Poleciłem go już dawno śledzić. Próbowałem go nawet pojmać, ale straż świątyni zawiodła. Dzisiaj mamy go już w naszym ręku. <laughs> Widzieliście, jak go prowadzono? Własny uczeń go sprzedał. Ale to jeszcze nie koniec. Tak jak mówiłem wcześniej, tak dziś powtarzam. Wy nie wiecie ani nie myślicie, że lepiej dla nas jest, aby on jeden śmierć poniósł, niż cały naród miałby zginąć. Mówię wam to jako arcykapłan. Działać nam trzeba szybko i zdecydowanie. Jutro już święty wieczór. Zgładzić go musimy jeszcze przed Dniem Świętym.
Żeby Motłoch nie wziął go w obronę. Pamiętacie jego wjazd sprzed dni 4? Jak tłum szalał, jak wył na jego cześć?
Motłoch gotów obwołać go królem. Tłum jest zmienny. Jutro będzie żądał jego śmierci.
Oby się tak stało. Nazarejczyk musi umrzeć!
Nazarejczyk musi umrzeć! Musi umrzeć! Musi umrzeć!
Musimy wydać ten wyrok, a zanim go wydamy, musimy zebrać dowody jego winy.
Radzę, aby wprowadzić oskarżonego i przesłuchać świadków.
Świadków zebrano sporo. Czy zdołałem wszystkich przesłuchać?
Zobaczymy. Wprowadzić oskarżonego.
Czcigodna Rado! Oto on!
Jezusie, synu Józefa, do niedawna mówiono na ciebie rabbi, nauczycielu. <laughs> Okazałeś się jednak tylko zwodzicielem, przestępcą prawa mojżeszowego, przestępcą tradycji ojców naszych, zuchwałym wobec tradycji i przywódców tego narodu. Pozwałem cię, byś przed Najwyższą Radą uznał swą winę i otrzymał godną swych przewinień karę. Tyś śmiał podnieść rękę na świątynię Boga Najwyższego, ośmieszać nas, stróżów tego przybytku, mamić lud sztuczkami szatańskimi.
Tyś kpił z naszych modlitw i postów! Tyś był gorszy niż poganie Niceni!
Spokój! To rozprawa sądowa, a nie targowica. Postępować należy według prawa.
Słusznie, słusznie. Prawo Boże przede wszystkim. Annaszu, jako najstarszy wiekiem i doświadczeniem, zacznij przesłuchanie oskarżonego.
Jak słyszałeś, wiele jest zarzutów przeciw tobie. Teraz powiedz ty sam, jaka jest twoja nauka?
Jam jawnie mówił światu. Jam zawsze nauczał w bożnicy i w świątyni, gdzie wszyscy Żydzi się schodzą, a w skrytości nic nie mówiłem. Dlaczego mnie pytasz? Pytaj tych, do których mówiłem. Oto ci wiedzą, jaka jest moja nauka.
Tak odpowiadasz najwyższemu kapłanowi?
Jeślim źle powiedział, daj świadectwo o złym. A jeżeli dobrze, dlaczego mnie bijesz?
Trzeba wysłuchać świadków.
Wprowadzić świadka.
Przystąp bliżej.
Twoje imię?
Manachem, syn Judy.
Manachemie, synu Judy. Podobało się Najwyższej Radzie, przed którą teraz stoisz, wezwać cię jako świadka przeciwko Jezusowi z Nazaretu. Mów prawdę. Wiesz, jak prawo karze fałszywe świadectwo.
Czego to uczył Jezus z Nazaretu?
Zwodziciel ten mówił na placu świątyni. Mogę zburzyć tę świątynię Bożą i w 3 dniach odbudować ją!
Wyraźne podniesienie ręki na święty dom Boży! Prawo przewiduje za to śmierć! Śmierć! Śmierć!
Świadectwo jednego człowieka jest niewystarczające, mówi prawo.
Wprowadzić następnego. Przystąp bliżej. Twoje imię?
Baruch, syn Symeona.
Baruchu, synu Symeona. Stoisz przed Najwyższą Radą jako świadek przeciwko Jezusowi z Nazaretu. Wiesz, jak prawo karze fałszywe zeznanie. Mów prawdę!
Czego nauczał Jezus z Nazaretu?
On jadał z grzesznikami poganami! Mówił, że obmywania są niepotrzebne!
Jak to?
Że faryzeusze myją się po wierzchu!
Jak to?
A człowiekowi wystarczy, jeżeli będzie czysty od środka! Opowiadał o pokucie, a cała banda kobiet chodziła za nim! Powiedział, że jego ciało jest chlebem i każdy je może jeść!
Zeznania niezgodne obalają oskarżenie, mówi prawo.
Niech oskarżony sam wyzna swą winę, mówi prawo.
Niech oskarżony sam wyzna swą winę. Poprzysięgam cię na Boga żywego, byś nam powiedział, czyś ty jest Chrystus, Syn Boży.
Tyś powiedział, jestem nim. Wszakże powiadam wam, że odtąd ujrzycie Syna Człowieczego, zasiadającego po prawicy mocy Bożej i przychodzącego w obłokach niebieskich.
Zbluźnił. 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 Zbluźnił!
Otoście teraz słyszeli więzienstwo! Na co dotrzymaliście świadectwo? Nazarejczyka odprowadzić do piwnicy i strzec pilnie. Rano postawić go znów przed radą. By przepisowi prawa stało się zadość, zarządzam zebranie jutro o pierwszej godzinie po wschodzie słońca. Hasło to samo. Śmierć Nazarejczykowi! Śmierć Nazarejczykowi! Śmierć! Śmierć! Śmierć Nazarejczykowi!
A ten człowiek co tu robi? To przecież uczeń Nazarejczyka.
Ależ nie, ja go nie znam.
Co się tak wypierasz? Każdy od razu pozna, że jesteś z Galilei. Twoja mowa cię zdradza.
Poprzysięgam się na Boga, że ja go nie znam. Nie znam Jezusa. O mistrzu mój, przecież tyś mi to opowiedział. A ja tak pewny byłem siebie. Zaparłem się ciebie i powiedziałem, że cię nie znam. O jak wielki mój upadek! O mistrzu mój! O mistrzu mój najlepszy! Miej litość nade mną! Teraz już nigdy, już nigdy nie zaprę się ciebie! Ty wiesz. <laughs>
Piotrze! Chodźmy z tego przeklętego pałacu. Pana poprowadzono do piwnicy.